Ho, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Orcs Must Die. W dzisiejszym odcinku prawdopodobnie przejdziemy ostatnią misję kampanii, co mnie trochę przeraża. Trochę. Mennica. A, dobra, kojarzę z drugiej części, jak przeciwnik na tym zginie, to dostajemy więcej hajsu. Kurde, włosy. O, tak, już pamiętam, dlaczego nie lubiłem tej mapy.
Ani po jednej,
To jest przerąbane. Oni będą wychodzić stąd. Będą szli albo przodem, albo tu naokoło, naokoło, naokoło.
z zakonu
Na przykład wychodzić innym wyjściem. A najgorsze, nie ma tutaj za bardzo jak w jakikolwiek w sumie sposób obronić się przed... Znaczy z każdej strony jednocześnie, a nie wiemy, z której zaczniemy, prawda? Dobra. Zacznijmy od tego, że nasze standardowe bronie, standardowe pułapki, ta dwójka. Ajajaj, i co teraz? Zamrożenie, wiatr, z których i tak nie będziemy korzystać. Może snajperska, autobalista? Dobra, niech będzie cokolwiek tak naprawdę. Dobra, a zaczniemy od tego, że kaczka stali.
Zaczynajmy. I to wszystko?
Dobra, zostało nam 5000. To to oczywiście przewalimy? Chyba nikogo nie dziwi. Raz, dwa, trzy. Kurde, oni są z każdej strony. I załóżcie, że obstawię tą stronę,
Służę zakonowi.
która nie będzie w ogóle broniona. Znaczy, z której... Tfu.
Jestem gotów, by służyć.
Że nie obstawię tej strony, która powinna być obstawiona. O, w ten sposób powinien to powiedzieć. Mam lepszy pomysł. Chodźcie wy tu, wszyscy, cofajcie się, cofajcie. Porozstawiam was tutaj, chociaż to może być troszeczkę kiepski pomysł.
Wskaż mi cel. Jestem gotów wypełnić
Ale niech będzie. Tu trzech i tu trzech.
Jestem gotów wypełnić Wskaż mi kierunek.
Raz, dwa, trzy.
Służę zakonowi.
Niech będzie jeszcze po jednym tutaj na każdą stronę. Znaczy, nie, wróć, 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 wróć. Prawie dobrze było. Tu,
Jestem gotów, by służyć.
tu.
Wskaż mi cel.
Ty panie ze środka won. Tu
Służę zakonowi. Jestem gotów, by służyć.
i tu. No to G, no i idą z tej. <clears throat> No to tu jest trzech, ale ja w ogóle nie sprawdziłem, co będzie nas atakować. To jest dopiero sztuka.
Pozwól moim armiom przejść przez szczelinę!
No, traf sobie w nich. O, o, na dzień dobry ogr?
Dla mnie wyjątkowo trudne.
Dobra, wyłaź, wyłaź.
No, rzucaj tym. Mały darmozjadzie. No, możecie wszyscy poumrzywać. Będę wdzięczny. Z której strony oni jeszcze wyjdą? Gdzie oni są? A tu, dobra. Byleby biegaczy nie było, bo to może być lekkie przegięcie już. A, panie kochany. Ja się muszę przybliżać do tego monitora. No. Kurde, ja mam zeza. Po prostu mam zeza.
Służę zakonowi. Mój łuk należy do ciebie.
Więcej was tu. Więcej was tu.
Mój łuk należy do ciebie.
A oni teraz z której? Z tej.
Naprzód, moje sługi, nasyćcie się ciałem ostatniego maga bitewnego!
O, a tu nie ma tej balisty? Nie, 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 nie. Kamikaze. Kamikadze boski wiatr, proszę uciekać. No więcej tych kamikadze. Oj, a, tu pan żyje. Przepraszam, nie widziałem pana. Ale to akurat poszło w miarę sprawnie, muszę przyznać. No. Umrzesz ty, czy nie umrzesz? Jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. A stać nas w sumie na to. Po strażniku tutaj jeszcze musi być. Przynajmniej po jednym. I kupimy sobie od razu ulepszenie do nich.
Jak sobie życzysz.
I na razie tam.
Frontowe i tylne drzwi, z których skorzystamy.
Tu jest ta balista, więc tu prawdopodobnie zaraz wyjdzie nam ogr. Są łucznicy, to mi się nie podoba. No, fajnie, że se trafiasz tych łuczników. Nie se, tylko sobie, Heros. Wieśniaku jeden. Wieśniaku małopolski. Aj! Dobra, czterech teoretycznie umarło. Albo trzech? Nie dowidzę. Ja ślepy jestem ogólnie. Dobra, to już naprawdę wszystko jest załatwione. Ale jeszcze co tutaj na wszelki wypadek powstawiam łuczników.
Tu, tu. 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 Umieść na podłodze. No a co robię? A, nie mam hajsu. Ale hardo będę próbować, tak?
Jeszcze raz.
O, teraz mam hajs. Teraz się wypchajcie. No to wstawimy sobie tu jeszcze.
Służę zakonowi.
I z drugiej strony. Wiedziałem, że jeszcze ta jedna fala musi iść na ostatnie wyjście. Po prostu wiedziałem. Dobra, jeszcze mogą się pojawiać. Tu. Tu lezo. Oj, z tej strony, z tej strony, z tej strony. A! Ty! A ty co? Co, myślisz, że jak jesteś zielony, to ci wszystko wolno? Ekologia nie upoważnia cię do takich czynów, mój drogi. O! Dobra, może łucznicy się już tak nimi choć trochę zajmą. Mam nadzieję. Dobrze, że tu są jeszcze tacy. Dodatkowi. O, dobra, uwolnić hordę. Jest ok. Dam radę to jeszcze wstawić po jednym. Żeby się... Po każdej stronie. Limit strażników. O, ciul. Dobra, ale... Tu jeden ze strażników musi być troszeczkę przesunięty, tylko nie wiem który. Chyba nie ci. A nie, wszyscy się zgadzają, okej. No to teraz zaczynamy w końcu obstawiać strony. Najbardziej boję się, że jak będą biegacze.
To będzie dobre.
Tu jedno, tu drugie. Na razie obstawimy jedną stronę i może to na razie nas choć troszeczkę uratuje. To prawda pewnie tak nie będzie, ale lepsze to niż nic, tak? Od czegoś trzeba zacząć. No to G. I z której... A, akurat idą z tej strony, którą obstawiłem. Oż tyłek. Ognisty i lodowy, no na pewno.
Obydwoma światami.
Trzymajcie mnie. Dobra, jeden zdechł. Lodowy, chodź tu. Z lodowym nie będzie aż takiego problemu, bo... I wracamy po cięciu. Hura. Te, gdzie mnie? On mnie chciał zmolestować i napastować. Zgłoszę to do prokuratury. Dobra. Skoro tu już ten jeden tylko został, to czas obstawić drugą stronę. Myślę, że tą.
I paf!
A raz, dwa, trzy.
Do wesela się nie zagoi. To chyba wbrew zasadom fair play.
Raz, dwa, trzy. Raz. Aha, już mnie nie stać. A z której strony? Aha, z naprzeciwka. Znaczy naprzeciwka z tamtej, dla tamtej strony, poprzedniej. Gnole! No na pewno. Trzymajcie mnie. Dobra, jeden gnol umarł. Oni idą z większej ilości stron. Nie. Nie wierzę w siebie, po prostu nie wierzę. Oj, no to mi łucznicy jeszcze pozdychali. Pięknie.
Ja chcę jeszcze raz!
Ilu mi ich zdechło? Oż w dupę. To mi źle wróży.
To sobie przynieś!
Raz, dwa, trzy.
Macie tu prezent!
Raz, dwa, trzy.
Chcę więcej pułapek!
No, doróbmy to już do końca. A, za mało hajsu. Aha, w ogóle to oni nie tylko z tej strony idą, okej. Łapcie. Daj. O, idą z naprzeciwka, idą z naprzeciwka. A to z tej strony nie ma łuczników, dobra. To tą trzeba bardziej obstawić. Chociaż, dobra, w miarę sobie wszędzie dają radę, powiedzmy.
Miodzio!
A bo wy odtąd idziecie, a widzicie wy tutaj. Fajfusiary jedne. Nie ma.
Wygrywam!
Nazad. A tutaj dokończymy ten korytarz. Jeden jest całkowicie niebroniony, to chyba ten. Tak, to ten. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, styknie. Założę się o to, że w ostatniej rundzie to wszystko naraz nam pójdzie. A to będzie jakaś tragedia. Oj, gnol, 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 gnol. Idź pan, idź pan, idź pan. Idź pan w kibili mater. Nikt pana nie lubi. I lubić nie będzie. Oj, drugi! No na pewno. Uhuhuhu. Się dzieje, po prostu się dzieje. No, zmieniaj szybko broń.
Prosto w twarz!
O! Nie jest źle, tak? Bywało gorzej. Tego jestem pewien. A, tu zwykłe to se mogą. Nie se tylko sobie. A, pułapki czasowe, większe obrażenia. Czy większe obrażenia, mniej czasu przeładowania.
Wiesz, czego chcesz.
To nam się przyda bardzo. No, headshota ci walę, a ty nie umiasz, bo w podłogę trafiam. Dobra, nieważne. Czas zrobić większą obronę. Aha, to żem sobie zrobił. Możecie już poumierać. Będę wam wdzięczny.
Najlepsza robota na świecie!
Dobra, jest ok. Dziewiąta fala mina, czyli ostatnia trójka teraz.
To im się spodoba.
O. Tu jest wszystko obronione? Oczywiście, że nie. Raz, dwa, trzy.
Jak koci miętko tyle, że na orków.
Raz, dwa i nie ma na trzy. A czy jakaś strona nie jest w ogóle niebroniona? To jest dosyć istotne. Tu jest bronione. Tu jest bronione. Czy z tej strony są jakieś... A ta strona jest tylko połowicznie broniona. No to robimy małe cofnięcie. Tu sprzedamy po tych dwóch. I tutaj damy przynajmniej te dwie. Niech stracę.
To będzie ostatni widok w twoim życiu.
To G... A, akurat stąd idą. Zwykłe. I to bez gnoli nawet. To jest aż zaskakujące.
Prosto w twarz!
A już myślałem, to strzeliwują do tej strony, ale jednak nie. Opancerzony. O nie, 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 nie. Nie, nie, dwa opancerzone. O nie.
Nigdy nie próbować, bo...
Dobrze więc, że tu jest kusza.
Wiem, co planujesz. Czytam w twoich myślach.
2, 3. Dobra. Raz, dwa, trzy. Dobiję czwarte? Dobiję.
Umrze, jeśli decydujesz.
Dobity.
Nie myśl o...
Dobra, no to jesteśmy ustawieni. Teoretycznie. A, na jednego tylko rzuciłem ten. Nie no, to było akurat bardzo, bardzo niesprytne.
Uuu, ładnie!
Stać nas na pułapki tnące i przeszywające, czy kłujące, czy jak to tam nazwać.
Wróć, gdy będziesz gotów.
Jeden pies. Nie, oni mogliby tak zrobić na przykład całe kółko jedno? To w sumie mnie dosyć zastanawia.
Ładnie!
Bo jeżeli są w stanie, no to troszeczkę lipa. Jeżeli nie, to dla nas lepiej. Tu jedna, bo na więcej nas nie stać. Tutaj dokoptować po tej ostatniej. Dobra, i trzeba lecieć na tamtą stronę szybko. Ła! No na pewno. Karypy strzelające. Znaczy strzelające, Boże, wybuchające. Okej. Z żadnej innej strony nie idą. Idą. Teraz to widzę. Aha. Fajnie, że mam pieniążka. Co to tam lezie? Ognisty, no na pewno. A, on już pewnie żyje. Dobra, umrzyj.
Przerwa!
A to portal, myślałem, że to pieniądze.
Będzie bolało.
Mi się grube hajsy marzą. O, przedostatnia para. Okej. Nie wiem, czy tutaj nie mogę postawić.
To będzie dobre.
Ale niech będzie. Oj, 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 oj. Z każdej strony idą. Oj, oj. A co stąd idzie? Łucznicy. Głównie łucznicy. Chyba sami kusznicy w sumie idą. Z jednej strony to dobrze, bo kusznicy nie są jacyś trudni. A, oni wszyscy praktycznie wyzdychali już. Tylko z jednej strony. Nie. A to się zaraz naprawi. Oj, coś przeżyło. O, lodowy. Do tego, żebym się nie spodziewał. Dzień dobry. Dobra, lodowym się zajmą łucznicy, to nie ma problemu. No, a tu też lodowy, dobra. Całe szczęście, że lodowe nie są odporne na ogień. Ale jeżeli by przeszedł... O, dobra, ten już nie żyje. Została ostatnia fala. Chryste. Brońcie nas, brońcie.
Nawet nie będą mieli czasu krzyknąć.
Skądkolwiek się da, brońcie.
Koniec.
Z drugiej strony lezą.
Ogniste. To nie najgorzej. Bo już mogę się ich pozbyć od razu praktycznie. Dobra, z tej strony już ich nie ma. Naprzeciwko lodowe. Lodowy mi nie jest problem. One same szybko umierają. Dobra. Ta strona, co tu mamy? Opancerzony! Oż w dupę, oż w dupę, oż w dupę, oż w dupę. Ej, możecie go tłuc? A z drugiej strony drugi opancerzony, ojoj. Umrzyj. Ten też umrzyj. Trzeci! Naucznika. No żeby cię coś czasem nie stentegowało. Dobra, łucznik nam umarł. Ale tylko jeden. Coś jeszcze żyje? Ła, czwarty. Dobra, ma. A to nie w tą stronę to leci. Myślałem, że to do nas przyjdzie. Zrobione. Przeszliśmy. Szczerze? Gdyby nie ta moja przypadkowa głupia śmierć, to ile rzeczy by się podziało.
Oczywiście każdy mag zakonu wiedział, że aby powstrzymać hordę na dobre, trzeba zamknąć szczeliny.
No i teraz historyjka, której ja nie usłyszę. Uwielbiam to.
To proste. Wystarczyło przejść przez szczeliny i zapieczętować je wszystkie jednym gestem i myślą.
Będę musiał sobie w ogóle na nagraniu popatrzeć, co oni tam mówili przez całą grę.
To zaklęcie umiałby rzucić nawet najdurniejszy z nas. Zamknięcie szczelin oznaczałoby kres magii.
Nie, nie pokazujcie mi tego, <laughs> błagam.
Byłby to oczywiście koniec kontroli nad orkami i ogrami.
A, ci się na nią wkurzyli.
Ale również koniec z magicznie wzmocnionymi twierdzami. Koniec ze sprowadzaniem deszczu w czasie suszy. Koniec z wioskową magią uzdrawiającą. Bez magii świat po drugiej stronie szczelin uległby zmianom, ale to samo stałoby się z naszym światem i niekoniecznie mowa tu o zmianach na lepsze.
Złe czasy nastały.
Podjęcie tej decyzji wymagało odwagi.
Dobra.
Odwagi, którą, jak się okazało, posiadał tylko jeden członek zakonu.
Czyli co? To koniec?
Odwagi albo pewnego rodzaju wyjątkowo upartej głupoty.
Aha.
Nie ma się też jednak martwić, bo jeszcze czeka nas w końcu druga część, prawda? <clears throat> I dodatkowa kampania. Para nieszczęść. Brzmi ciekawie. Dobra, ale tym już się zajmiemy w następnym odcinku. Pomimo końca fabuły to jednak nie jest koniec gry, prawda? Jeszcze zostało nam parę rzeczy. A tu już nic nowego nie mamy. To jest. Więcej monet. A dobra, to już nieważne. Resztą zajmę się w następnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to możecie standardowo dać łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa, prawda? Ten finał był trudny. Trzeba było ogarnąć 4 strony na raz, ale daliśmy nawet radę. Tylko jedna śmierć. Okej, więc niech moc pogromców orków, moi drodzy, zawsze będzie z wami. A ja żegnam cieplutko.